Cześć kochani, mam dzisiaj dla Was room tour. Byliście ciekawi, jak wygląda mój pokój, więc Wam go pokażę. Jest dosyć spory, tak uważam, bo w Krakowie miałam o wiele, wiele mniejszy. I tutaj co? Na wejściu od razu znajduje się, tutaj mam drzwi wejściowe, znajduje się garderoba. Nieduża, ale daje radę. <laughs> Mieszczę tu wszystko. Może zapalę światło, będzie lepiej. Bardzo się przydaje. Co dalej, moi drodzy? Dalej mam toaletkę, która jest cała w takim kamieniu. Dobrze, że tutaj są szafki, w których trzymam kosmetyki, lakiery, suszarki, prostownice, wiadomo, takie podręczne rzeczy. Mam do makijażu, pędzle, cienie, lustro. I pewnie Was zastanawia, co jest za tymi drzwiami, więc Wam pokażę. Tutaj ogólnie po tej toaletce się wchodzi. Wiecie, zapalę światło. Więc tutaj spędzam czas ze znajomymi. Jest to pomieszczonko, w którym siedzimy, oglądamy filmy, no i takie tam różne rzeczy. Tak. Kto tu biegnie? Chodź! Bo się nie chce tutaj biec. Więc no co wam tutaj nie będę za dużo się wypowiadać na temat tego pomieszczonka. Tam mam jakieś rzeczy stare do ubrania. Tutaj często jak za długo posiedzimy i ktoś chce spać u mnie, to śpi. Jeżeli się nie mieści już u mnie w łóżku, dajemy materac, pościel i sobie ktoś śpi. Wyjdziemy. Tutaj mam toaletę. Żeby nie było wszystko na widoku, mam taką szybę, którą zasłaniam. Bidet, toaleta, kibelek. Jak widzicie, wszystko tutaj jest w kamieniu. Znaczy nie wszystko, bo tam jest już normalna ściana. Ale tak, taki mały podręczny kibelek. Zawsze się przydaje. Kosz, szafeczka na bieliznę. Tutaj jest ogólnie miejsce na wannę, gdyż miałam mieć robioną wannę, ale niestety jeszcze nie zdążyli, więc jeśli mi już zrobią, to wtedy wam pokażę, wrzucę zdjęcie może na Facebooka, jeśli będziecie ciekawi. Tam już są dziury jakieś porobione. Torebki, rzeczy do szkoły, biżuteria, perfumy. Jak to w każdym pokoju dziewczęcym, kobiecym. <laughs> Telewizor. I moje ukochane łóżko. Oczywiście Hello Kitty. Znaczy nie zawsze jest Hello Kitty, ale Hello Kitty góruje.
Szafka, to znaczy no szafka, półka, jak ja mówię, parapet, gazetnik, taki stolik, który robi mi za szafkę nocną. I tutaj jest taki bajer, słuchajcie, który pozwala, żebym widziała, co się dzieje na dole, ale inni nie widzą, co się dzieje u mnie na górze. Więc naciskamy i pyk. Widać, co się dzieje na dole. <laughs> Czasami tutaj podglądam. Tam, jak widzicie, mam taras. Zobaczcie się. Tak. O matko. Coś tam widać. Teraz jest bardzo duży. Więc nie widać, widać, nie widać, widać. Bardzo przydatna rzecz. I chyba już wszystko. A i jeszcze wam pokażę biblioteczkę. Więc oto moja biblioteczka. Nie zapełniona, ale mam nadzieję, że niebawem ją zapełnimy. Lubimy bardzo czytać książki. To jest mój pokój. Okręcę się wam, może byście widzieli, jaki jest. Także do zobaczenia.